Wszyscy widzowie Roja ładnie teraz zapierdalają batutką. Dokładnie. Każdy chce być dyrygentem w grach i stworzyć chociaż raz symfonię rozpierdolu. Maestro Mordoru gra dzisiaj. Smyczki na lewo! Batutki na prawo! Sutki na przedzie! Co to dzisiaj będzie? Wszystko takie kolorowe! Jebej! Jebej w te babetki! No jebej z uczuciem! Serduszkiem! Jebej w babetki! Jak to koi nerwy. Nie wszystkich. <laughs> Kurwa, jakbym oglądał Toma i Jerry'ego na sterydach. All I wanna do, I wanna be with you, baby. <laughs> Rojdam style. O, sorko. Simi, simi! Simi, simi! O, kocham ten hit! Gość jest zjebnięty, gość jest zjebnięty, zio.